Siemanko, witam was dzisiaj na moim kanale. Jak widzicie, mamy nowego brawlera, Kiełka. Postaram się w dzisiejszym odcinku pokazać wam jakieś gierki, porozmawiać z wami. No to co, lecimy. Gramy zadymę, bo bardzo lubię ten tryb. A Kiełek za bardzo nie nadaje się na solo. Nie nagrywałem przez bardzo długi czas, ponieważ mieliśmy teraz te koronaferie, miały być egzaminy, trochę dużo nauki było. Możecie napisać, jak wam mijają koronaferie, co robicie, żeby wam się nie nudziło. Oj, się zagadałem. Jeśli jesteście w ósmej klasie, jak wam poszły egzaminy? Przynajmniej na razie z polskiego. Nie wiem, kiedy to w sumie widzicie ten odcinek, więc... Oj, nie za dobrze idzie nam ta gierka. O, nie za bardzo jeszcze ogarniam tego kiełka, dopiero go dropłem. Przepraszam za, za takie nubowskie zagrania. O, widzimy tutaj nierozgarniętych przeciwników. Strzelam sobie sami gole. Ale to dobrze. O, i tak się dziwnie ten murek postawił. Możecie mi napisać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na kanale. O nie, chyba pierwsza gierka będzie przegrana. No, niestety. No cóż, czasami się wygrywa, a czasami się przegrywa. Idziemy sobie tutaj. Mam nadzieję, że w tym sezonie uda mi się wbić te dwadzieścia tysięcy pucharków. Raczej też z tego wleci odcinek. Możecie mi napisać, czy chcielibyście na przykład od nowego sezonu Powerplaya dwa tygodnie w każdy dzień. Zobaczylibyśmy, jakie gry uda-, znaczy jakie miejsce udałoby nam się zająć. No i lecimy z następną giereczką. Ojo, prawie, prawie zmarnowałem akcję.
No tutaj chyba będzie łatwa, szybka giereczka. Taką mam nadzieję. No i Shelly taka trochę mniej ogarnięta, ale to nic nie szkodzi, to niższe pucharki. Ale i tak wygraliśmy tą gierkę. Możecie mi napisać na przykład, czy chcecie odcinki z puszowania brawlerów. Ostatnio udało mi się wbić Bibi na osiemset pucharków. W tym sezonie też próbuję, na pewno spróbuję do Top Poland się dostać. Zobaczymy, jak to będzie. Jeśli chcecie, możecie, możecie pisać w komentarzach swoje I D do znajomych. To możemy zagrać gierki z widzami lub jakieś customy, w sensie gry dla znajomych. A, ci już troszkę bardziej ogarniają. W ogóle nie wiem, jak to dla was, ale według mnie Nani jest trochę, trochę słabym brawlerem. Strasznie ciężko się nią celuje. Trzeba być bardzo wyskilowanym, żeby w ogóle wbić ją. Podziwiam ludzi, którzy ją puszują, na przykład do tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Sam nie dałbym rady, nie wytrzymałbym psychicznie. Oj, widzę, że mister P tutaj ogarnia giereczkę. Oj. Okej. Ktoś pisze. Kurde, gramy łeb w łeb. Mam nadzieję, że uda się to wygrać. Możecie też napisać, jak tam oceny końcowe, czy będziecie mieli świadectwo z paskiem, czy macie jakieś plany na wakacje. Ja przypnę wam serduszko.
No, o, jednak, jednak nie strzelili nam jeszcze. Mam nadzieję, że ta Bibi to stara się strzelić, chociaż nie, wyrzuciła już ulta. Ale Bibi nas uratowała troszkę. Możecie mi wysyłać również wasze epickie akcje, możemy z tego zrobić serię, jeśli będzie wam się to podobać. Czyżby? O! Ta Bibi jest bohaterką meczu, ale... Oj! Ale teraz trochę znubiła. Nie powiem. No a tak jak mówiłem, czasami się wygrywa, a czasami przegrywa. Zagramy jeszcze ostatnią giereczkę. Żeby odcinek nie był za długi, żeby wam się też nie nudził. Jeśli w ogóle oglądacie do końca. Jeśli oglądacie do końca, to możecie zostawić łapeczkę w górę. <laughs> Ale jeśli nie, to też możecie zostawić. O, El Primo i Bull nie za bardzo ogarniałem, to chyba też będzie szybki meczyk. Oj, lekkie lagi. A, chciałem przykozaczyć, nie wyszło. No i czterdzieści niecałe sekund, wygrana. Dobrze, jeśli chcecie więcej odcinków z głosem, możecie pisać w komentarzach. Możecie w ogóle pisać w komentarzach, jakie odcinki chcecie widywać na kanale. No i ja się z wami żegnam. Cześć.